Co zrobić, jeśli mam wątpliwości co do nauczania Kościoła?
Co zrobić?
Ta intonacja jest coraz ciekawsza, no.
<laughs> Ja bym powiedział, że w sumie widzę takie dwie drogi, z czego druga ma dwie drogi. <laughs> To znaczy, no pierwsza rzecz jest taka, że możemy to po prostu przyjąć na wiarę, tak jak rozmawialiśmy o tym w tym odcinku na temat zaufania, że jakby nauczanie Kościoła to jest coś, co daje nam Bóg, więc możemy to przyjąć na wiarę. Ale ta druga droga wydaje się trochę bardziej rozsądna, dojrzała, to znaczy próbować zrozumieć, nie? Nie bać się zadawania pytań, to znowu też to, o czym ty wtedy mówiłeś. I tutaj myślę, że są takie dwie opcje, w którą stronę to może pójść. Przynajmniej tak ja tak wymieniam, tego pewnie jest więcej. Znaczy, pierwsza rzecz, myślę, że spokojnie można szukać w internecie. Jakby jeżeli ja mam jakieś wątpliwości co do wiary, co do nauczania Kościoła, to prawdopodobnie nie jestem jedyny, nie? Że jakby ten temat już się gdzieś pojawiał, już może jakieś osoby gdzieś bardziej ogarnięte <laughs> w wierze jakby już to jakoś tłumaczyły, nie? Więc można poszukać. A druga rzecz to jest kwestia tego, że jeżeli tam nie znajdziemy odpowiedzi, albo ona nas nie będzie satysfakcjonować, albo po prostu nie chcemy, to możemy po prostu zwrócić się do ludzi, których mamy jakoś wokół siebie w kościele, nie? Ja sam osobiście mam takie doświadczenie, że jak zacząłem wierzyć, tak w sensie bardziej świadomie, to miałem sobie dużo takich czasem może niewygodnych pytań i po prostu je zadawałem ludziom, których miałem wokół siebie we wspólnocie, księżom i tak dalej. I no dzięki Bogu stawiał wokół mnie naprawdę takich porządnych ludzi, którzy nie bali się tych pytań. No i moja wiara, wiedza o wierze i wiara bardzo przez to wzrastała, także jestem mega wdzięczny za to.
Ja podtrzymuję swoje zdanie z wcześniejszego odcinka, któregoś tam. Wątpliwości są okej. Wątpliwości są okej. Wiara, poznawanie Boga to jest proces, w którym jesteśmy. Każdy z nas jest, ja też jestem, ty jesteś. Studiujemy też po to teologię, żeby się coraz to nowych rzeczy dowiadywać. Nie mamy od razu wszystkich odpowiedzi. I dla mnie bardziej kluczowy jest ten fundament, to znaczy, co jest moim fundamentem w wierze. Bo jeżeli ja rzeczywiście, dla mnie fundamentem jest Jezus Chrystus, ten podstawowy fundament, mam te doświadczenie Boga, miłości, Jego działania, to te pozostałe wątpliwości nie są takim problemem, nie? Bo ja chcę szukać odpowiedzi, ale mam luz, że ja ufam Bogu i wiem, że On jest prawdziwy, że On jest Panem, On działa i mogę to robić w Kościele, na spokojnie sobie szukać. Także no, można mieć wątpliwości dotyczące nauczania Kościoła, będąc w Kościele. I to jest chyba najlepsza droga, którą polecam.